Podejrzewam, że po takim meczu, kiedy wynik jest tak niekorzystny, ciężko jakoś tak na szybko, na gorąco oceniać to spotkanie. No ale jednak poproszę cię, żebyś spróbował. Co się stało, że po prostu tak dużo bramek dzisiaj wpuściliście?
No, to jest dobre pytanie, co się stało tak naprawdę, nie wiem. Chyba źle weszliśmy w mecz od samego początku, gdzieś tam zabrakło nam może woli walki, trochę gdzieś tam odstawaliśmy od nich w tych pojedynkach przy bandach. Wyglądało to z boku tak, jakby może Jastrzębie bardziej chciało niż my, ale ciężko powiedzieć mi, że ten poprzedni mecz mieliśmy nawet dobry, a przyjechaliśmy tutaj i no, kompletnie inaczej zagraliśmy niż ten ostatni mecz. Ciężko coś na gorąco powiedzieć, ale myślę, że jutro już przeanalizujemy ten mecz i będzie lepiej.
Mhm. Czy sportowo można mówić, że Jastrzębie w jakimś elemencie było od was lepsze, czy po prostu, no tak właśnie wspomniałeś, że chciało bardziej, że było bardziej, nie wiem, zmotywowane na ten mecz?
Że jak mówiłem, że ciężko powiedzieć, no na pewno gdzieś przegrywaliśmy te fizyczne pojedynki, tego nam myślę najbardziej zabrakło takiej dzisiaj fizyczności, trochę takiego pozytywnego chamstwa w tym hokeju i no niestety Jastrzębie to dobrze wykorzystało i niestety musimy się z tego podnieść jak najszybciej.
Zastanawiam się nad tymi ostatnimi meczami w waszym wykonaniu i chyba można zaryzykować takie stwierdzenie, że trochę brakuje wam takiej regularności, no bo patrząc na przykład na Jastrzębie, kiedy wygrywa już siódmy mecz z rzędu, no to oni się sami napędzają tymi zwycięstwami. Wy tutaj wygrywacie jeden mecz, później jeden mecz macie taki troszkę słabszy i brakuje takiej serii, która by was poniosła.
No tak jak wspomniałeś i że brakuje nam takiej serii fajnej, też teraz ciężko powiedzieć, skąd to się bierze, że jeden mecz potrafimy grać naprawdę nieźle, a w drugim właśnie prezentujemy się o wiele słabiej niż poprzednio, więc mamy spory materiał do analizy, do playoffów jeszcze chwilka została i musimy się skupić, dobrze przepracować ten okres i myślę, że już na playoff nie będzie takich łamanych serii.
Dzisiaj tak naprawdę walczyliście o drugie miejsce w tabeli. Nie udało się, no ale czy można zakładać, że to drugie miejsce ciągle będzie waszym celem na najbliższe mecze?
Oczywiście, że tak, chyba tam do Oświęcimia tracimy teraz 2 punkty, o ile się nie mylę. I no już nie wszystko w naszych rękach, ale postaramy się te wszystkie mecze wygrać i mam nadzieję, że Unia gdzieś pogubi te punkty.
To jeszcze zapytam o to, co w takiej dłuższej perspektywie może być według ciebie kluczowe w walce, później już nie tylko play-offy, tylko no w samych play-offach o to mistrzostwo. Co według ciebie musicie, nie wiem, zmienić, poprawić, zbudować, żeby to mistrzostwo realnie się bić?
Na pewno formacje specjalnie nie wyglądają tak, jak powinno być.
Gdzieś mieliśmy dzisiaj trochę tych przewag, nic popełnialiśmy proste błędy i myślę, że tak samo możemy prowadzić naszą grę w osłabieniu gdzieś, więc tutaj widzę największy potencjał, żeby no, jak najlepiej wyglądać w playoffach.
Teraz pozostaje chyba tylko liczyć, żeby to drugie miejsce udało się zdobyć, bo jeśli nie, no to trafiacie na kogoś z tego środka tabeli, który jest tak bardzo wyrównany, że tam chyba ciężko będzie mówić, że nie wiem, grając z Nowym Targiem, z Cracovią, z Toruniem, moglibyście być faworytem. To chyba nie będzie po prostu faworyta.
No zgadza się, ale też jakby patrząc z drugiej strony chcemy zdobyć mistrzostwo, a żeby zdobyć mistrzostwo, trzeba wygrać z każdym, tak? Więc kogo będziemy mieli, no to będziemy grali jak najlepiej na 100% i tam już nie będzie taryfy ulgowej.